Nazywam się Dersław, Dersław Karwacjan. Właśnie od króla Kazimierza wracam, który to przekazał mi w posiadanie kawałeczek ziemi. Co się z nim teraz stanie? Posłuchajcie, co mam w planie. A żeby lepiej to zobrazować, tym magicznym ołóweczkiem spróbuję coś naszkicować. Narzędzie to dostałem od małego chłopca. Nazywa się Piotruś. Może ktoś z was go zna? Moc magiczną on posiada. Czary wielkie czyni. Gdy się coś nim narysuje, w prawdziwe się zmieni. Łasko tu dookoła, nudny ten krajobraz. Na góreczce oko bym zawiesił choć raz. Nie musi być wielka, od kilkaset metrów. Nie trzeba jak w Alpach wysokich obiektów. Stoją dumne góry, prężą się do słońca, surowe, chropowate, szarość bez końca. Przydałoby się trochę je ożywić, ziołami przyprószyć, drzewami obsadzić. Góry się schowały pod lasów kołderką. Pięknie zapełniły tę przestrzeń niewielką. Teraz niech się rzeczka jeszcze tu pojawi, błękitna wstążeczka pomiędzy górami. Marzy mi się, marzy malutkie miasteczko, przytulne, cichutkie, w którym ludzie się nie spieszą. Mili są dla siebie, życzliwi dla obcych, pełno w nim odnaleźć można rąk pomocnych.
Miasteczko urocze już się pojawiło. Coś czuję, że dobrze będzie się tutaj żyło. Przy rynku wielki ratusz trzeba wybudować. Będą w nim radni z burmistrzem debatować. Niedaleko rynku, trochę na uboczu, powstanie mój dworek, uczta dla oczu. Od teraz przyjezdni oraz gorliczanie będą wiedzieli, że tu mieszkają Karwacjanie. Cały dzień pracuję, lecz zanim zjem kolację, zadbam o porządną gorlicką edukację. Każdy mądry człowiek przyznać to musi, już trzylatka wiedza i nauka kusi. Ołóweczku drogi, spełnij moją wolę, wyczaruj mi tu prędko słoneczne przedszkole.
Jest gdzieś za górami słoneczna kraina, w niej miasto słoneczne, mój maleńki świat. W mieście oświetlone słońcem skwery i ulice, i budynek, na który co dzień pada słońca blask. W tym naszym przedszkolu, w słonecznym przedszkolu, zawsze w środku jest pogodnie, choć na dworze deszcz. Tutaj ciepłe słowa, promienne uśmiechy przepędzają ciemne chmury, kiedy tylko chcesz.